Cześć, nazywam się PatrykPatalan i dzisiaj postanowiłem zrobić dla Was takie małe intro paska start w systemie Windows Vista. Najpopularniejsze systemy to Windows XP i Windows 7. Dlatego właśnie chciałem pokazać Wam kilka ukrytych tajemnic w systemie Windows Vista właśnie w pasku start. I pokażę Ci małe intro. Więc ikona jest troszkę inna niż w systemie Windows XP czy 7. Po otwarciu rzucają się w oczy oczywiście ikony po lewej stronie. Są to programy, gry lub aplikacje, które są najczęściej używane. U mnie jest to na przykład Gadu Gadu 10, Camtasia Studio, Google Chrome, OpenFM, a na samej górze jest Twoja przeglądarka internetowa. Domyślna przeglądarka internetowa. U mnie jest to Opera. Po przytrzymaniu lub kliknięciu na wszystkie programy otworzy się taka strona. Masz tu programy, które są poukładane alfabetycznie. Ja tu na początku mam uTorrent, Adobe Bridge CS5, Adobe Device Central, no kilka programów Adobe, Adobe Photoshop, Gadu Gadu 10. Od programu Galeria Fotografii Systemu Windows do Windows Update są to programy, które od razu były zainstalowane na Windows Vista. Oczywiście oprócz Perfect Uninstaller i Opera. W dole mamy foldery zainstalowanych. Po prostu wszystko, co zainstalowałeś, jest tutaj i są to rzeczy umieszczone w folderach. Na przykład, gdy klikniesz na Camtasia Studio 7, możesz od razu otworzyć program lub kliknąć na Applications. I masz tu Camtasia Menu Maker, Camtasia Player, Camtasia Recorder, Camtasia Theater. Po kliknięciu na Camtasia Studio 7 wszystko się zamknie. Tutaj mam Adobe, mogę po prostu otworzyć Adobe Media Player. Mam też Avast Free Antivirus. No, mam też kilka gier, na przykład Gothic 2. A w folderze gry są gry, które już są zainstalowane na Windows Vista. I tak to wygląda. Teraz kliknę wstecz. Także to by było na tyle na lewą stronę. Na główną stronę, tak powiem. Teraz rozpocznij wyszukiwanie. Większość użytkowników raczej nie używa tego okienka, ale ja tak. Myślę, że to jest naprawdę przydatna rzecz. Bo przykład, gdy w tym okienku wpiszę www.metin2.pl i kliknę Enter, Otworzy się domyślna przeglądarka i strona. Jest to wspaniałe, bo internet otwiera się sam, szybko i ze stroną, którą właśnie wpisałeś. Dla mnie jest to wspaniałe moim zdaniem, bo zamiast czekać na otwarcie internetu i wpisywanie strony dopiero tam, możesz po prostu otworzyć szybko pasek start i rozpocznij wyszukiwanie, kliknąć stronę, która Cię interesuje. Dobrze, teraz przejdę do prawej strony paska. Tu jest obrazek, który wybrałeś przy instalacji systemu. Tutaj masz nazwę komputera. Po kliknięciu otworzy się taki folder. To są foldery, które od razu były na Windows Vista. Te dwa ja zainstalowałem. No i masz też dokumenty, obrazy, muzykę, gry. Ja na przykład wejdę w muzykę. Otworzy się folder z twoją muzyką. Masz tu przykładową muzykę, która od razu była na Windows Vista, lub twoją muzykę. I tak to wygląda. Dalej masz bieżące elementy. Najważniejsza rzecz, twój komputer. Wejścia USB, CD-ROM, dysk twardy. Wszystko proste. Powinieneś o tym wiedzieć. Tu masz panel sterowania, programy domyślne, pomoc i obsługa techniczna. Po wejściu w panel sterowania możesz ustawić stronę główną panelu sterowania lub wygląd klasyczny. Kto jak lubi. Ja raczej wezmę tą pierwszą opcję. Teraz tak. Trzy najważniejsze guziki. Pierwszy. Zapisuje sesję i przełącza komputer w stan niskiego poboru energii, umożliwiając szybkie wznowienie pracy. Drugi. Zablokuj ten komputer. I trzeci, najważniejszy, możesz tutaj zamknąć komputer, wstrzymać go, uruchomić ponownie, zablokować, wylogować lub przełączyć użytkownika. To by było na tyle o samym wyglądzie pasku. Jeszcze tylko dwie rzeczy. Pierwsza. Do pasku możesz dodawać programy. Jeśli na przykład chcesz, żeby tutaj był jakiś program, po prostu przeciągnij go i dodaj do pasku. Jak widzisz, jest tutaj, na górze. Możesz też dodać program po prostu klikając na niego prawym przyciskiem i wybrać przypnij do menu start. Zobaczmy. I jak widzisz, jest on tutaj. Druga rzecz, żeby odjąć programy z menu start, kliknij prawym przyciskiem i wypnij z menu start.
Jak widzisz, już ich tu nie ma. Są nadal tutaj. Oczywiście tak samo postępuj z folderami. Tworzyło się, jest tutaj mój folder. Po otwarciu wszystko się zgadza. Żeby go skasować, usuń z tej listy. I to by było na tyle. Chciałem po prostu wam opisać główne rzeczy w pasku Start w systemie Windows Vista. Główne i nie tylko. Mam nadzieję, że nauczyliście się dzisiaj czegoś. Oczywiście nie oczekuję od was, żebyście oglądali całego poradnika, bo naprawdę wiem, że każdy umie obsługiwać się w pasku. Chciałem tylko zrobić małe intro w systemie Windows Vista. Pokazać wam kilka szczegółów i innych rzeczy. Cóż, to by było na tyle w tym poradniku. Zapraszam do subskrypcji mojego profilu na youtube.com oraz na mój kanał na youtube.com/PatrykPatalanVista1. Jeśli macie jakieś pytania, opinie, oceny nawet, to piszcie w komentarzach na dole pod filmikiem. Oczywiście możecie też oceniać łapka w górę lub łapka w dół. To by było na tyle. Do usłyszenia. Cześć.